Niezrównana determinacja marki I C L w prowadzeniu badań nad produktami dla rolnictwa doprowadziła do powstania między innymi tego zaawansowanego nawozu przeznaczonego do fertygacji. NOVA P K osiemdziesiąt osiem to nasz nowy, całkowicie rozpuszczalny nawóz fosforowo-potasowy, nadający się do wszystkich rodzajów gleby. Charakteryzuje się wysoką zawartością składników pokarmowych osiemdziesiąt osiem procent. NOVA P K osiemdziesiąt osiem jest wysoce skoncentrowanym źródłem fosforu i potasu, a pierwiastki te występują w produkcie w równych proporcjach jeden do jednego. Fosforan pochodzi z kopalni na pustyni Negev, a potas z Morza Martwego w Izraelu. Jest całkowicie rozpuszczalny w wodzie oraz wolny od zanieczyszczeń i osadów. Wykazuje się skutecznością w fazie intensywnego wzrostu, w okresie przed kwitnieniem i na etapie dojrzewania. Dzięki lepszemu wchłanianiu składników pokarmowych zwiększa wielkość plonów i podnosi ich jakość. NOVA P K osiemdziesiąt osiem nie zawiera chlorków, sodu ani metali ciężkich. Jest szczególnie polecany przy uprawach warzyw, roślin ogrodowych, zbóż, roślin strączkowych i roślin oleistych. Dzięki zawartości składników pokarmowych na poziomie osiemdziesięciu ośmiu procent fertygacja przy użyciu NOVA P K osiemdziesiąt osiem staje się bezpieczniejsza i łatwiejsza. Jego skuteczność pozwala rolnikom cieszyć się zwiększonymi plonami oraz większym zyskiem. NOVA P K osiemdziesiąt osiem od I C L to najlepszy nawóz do fertygacji Twoich roślin.